Wczoraj w sali prasowej Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Kołobrzegu miała miejsce konferencja prasowa związana z odbywającym się w dniu trzeciego marca meczem reprezentacji Polski w futsalu. W konferencji uczestniczyli trener reprezentacji Polski Błażej Korczyński oraz trener Ukrainy Oleksandr Kosenko. Mecz będzie ostatnim sprawdzianem podopiecznych Błażeja Korczyńskiego przed meczem eliminacyjnym z Azerbejdżanem do Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego czwartego, który odbędzie się siódmego marca w Koszalinie.
Ani my, ani, ani Ukraina nogi nie odstawi. Będzie ostre spotkanie pewnie, bo, bo i to jest wybiegany zespół, silny, fizyczny. My też staramy się, tak jak trener powiedział, grać raczej taki agresywny futsal, więc, więc na pewno nie będzie tutaj nudy. To panią prezydent też zapewniam. I kibiców, i, ki, i, i kibiców, którzy chodzą na, na tą piłkę trawiastą, zapewniam, że tu emocji jest kilka razy więcej, i, a jutrzejszy mecz na pewno będzie taki, bo, bo i zespół Ukrainy gra ofensywnie i gra w takim systemie cztery zero powiedzmy, czyli takim będą chcieli posiadać piłkę, więc wymusi to też na nas dużo, dużo biegania.
Jestem o tym przekonana. Nie trzeba.
I myślę, że będzie ciekawe spotkanie. I ono też nam odpowie w kontekście wtorkowego meczu, co jest jeszcze do poprawy w te dwa, trzy dni, co, co możemy zrobić, kto jest w tej optymalnej formie, bo tak jak mówię, na swoim tle, na treningu ciężko jest to ocenić, jednak gdzieś tam zawsze to jest trening. Odpowiedzialność na treningu, jak się straci bramkę, to nie jest taka jak na meczu i, i te wszystkie elementy dopiero jutro wyjdą, dlatego fajnie, że możemy ten mecz zagrać, bo to już jest takie przetarcie i też ten poziom europejski zawsze jest o ten co najmniej level, jak nie dwa, wyżej w stosunku do naszej ligi.
Tak o meczu mówił trener naszej reprezentacji. Z kolei trener Kosenko, zapytany o plan na dzisiejsze spotkanie, przyznał, że polska drużyna jest silnym przeciwnikiem, dlatego będą grać równie mocno i postarają się pokazać dobrą grę. Na całość konferencji zapraszamy dzisiaj po wydarzeniach dnia. Mecz odbędzie się o godzinie dziewiętnastej w hali Milenium.
Zaznaczam, że godzina dziewiętnasta jest godziną rozpoczęcia już pierwszego gwizdka spotkania. Cały ceremoniał związany z rozpoczęciem spotkania, więc hymny państwowe, czyli też taka ta cała atmosfera, która będzie budowała to spotkanie, już zaczyna się za piętnaście dziewiętnasta, także naprawdę prosilibyśmy, żeby nie zostawiać przyjścia na ostatnią chwilę, tylko przyjść wcześniej i cieszyć się naprawdę futsalem na międzynarodowym poziomie tutaj na hali Milenium w Kołobrzegu.